Z Turcji. Pomarańczkę sobie.
O, nasi sobie
Wiecie, co to jest to?
No właśnie pytam.
Te czarne? Nie. Te duże drzewo, które tam rośnie, też nie. Zielone, tam wisi sobie, ale póki co w zielonej postaci. Chleb wędrowców, czyli chlebowiec. Chleb świętojański. Chleb ubogich. Bardzo dobre dla diabetyków, bo w smaku przypomina czekoladowego żelka, a nie ma grama cukru w sobie. Tylko to trzeba, końcówek nie jemy, rozrzuć i pestek, które w środku są, nie jemy. Ułamać sobie. Ułamać tylko bez końcówek i bez ten. Rozrzuć, czekoladowy żelek.
Weź mi też, Basia.
Widzę orzeszki też.
Nie jest to Na pół zjemy?
Ja te orzeszki się jakoś ubiera, czy nie?
O, ja już tego nie chcę.
Rozrzuć, rozrzuć. Chyba trochę pomielić i ten.
Chcesz chlebowca?
Proszę Państwa, tu leżą sobie różne przyprawki. Najbardziej popularne przyprawy stosowane w kuchni tureckiej. Chodzicie po bazarach, sklepach, gdziekolwiek indziej, wszystko widzicie, ale często nie wiecie, co jest to, bo bariera językowa, nazwy własna, więc ja wam to wszystko wytłumaczę. Siadamy sobie.
Nie, nie.
Zacznę od tego, bo zaraz będziecie mieli okazję spróbować tej herbaty. Im wyżej w górach rośnie, tym jest smaczniejsza. Gospodarz chodzi, sam zbiera. Jest to druga herbata po herbacie czarnej spożywana w Turcji. Jest to rodzaj szałwi i nazywa się w Turcji adaczaj. W Polsce też rośnie, tylko rzadko kto o tym słyszał. I nazywa się goin. Bardzo zdrowa herbata, bo nawet niemieccy lekarze przeprowadzili badania na szczurach chorych na Alzheimera i ten Alzheimer zaczął się cofać. Zresztą sprawdzimy, bo potem przepytam z wiadomości, które przekazałem. Czy działa.
Powiem, że mam Alzheimera.
Dziękuję.
Jest. Czarnuszka. W Polsce znacie, ale nie tak popularna jak w Turcji.
O, ładnie pachnie.
Wszystkie te bułeczki maślane, pieczywo, do serów się dodaje, olejek z czarnuszki także się robi.
Jak pięta trochę.
No, troszkę tak.
Czy ktoś wie, co to jest to, takie zielone kulki? Nine. No nie, nie będę męczył, bo i tak nikt mnie nie zgadł, może przyjdzie ten czas. Krótko mówiąc, jest to kawa pistacjowa. Robi się przeszczep z drzewa pistacjowego, praży się i w ten sposób uzyskujemy kawę pistacjową, która no nie ma w sobie kofeiny, a więc taki napój, można powiedzieć, pistacjowy.
Thank you.
Można, no to tyle, że pani kopa doda i tylko tyle, no. Ma. To jakbyście chcieli, w ostatnim punkcie, w którym będziemy, już gotowe, przemielone będzie. Już gotowy produkt. Tylko tu pokazuję, żeby tak jak to w oryginale wygląda, bo na rysunku to nie odzwierciedli tego, co jak wygląda.
To ma zapach kawy, jak
Znaczy to pistacji. Pistacji, ale to oni tak nazywają kawa pistacjowa po prostu.
Wie pan co, mam pytanko, możemy do tej herbatki wrócić, a jak się ją zaparza, jakie są tam...
Nie ma, wrzuca pan szyszkę, wrzątkiem zalewa, koniec.
I na Alzheimera, tak?
Aha, no bo tam jakieś źródła jest coś tam.
Między innymi. To jest szałwia, to jest wszechstronne zastosowanie ma. No oczywiście jak to medycyna naturalna, jednemu pomoże, drugiemu nie pomoże.
Gardło nie. Szałwia na gardło.
To jak żółty kielich apteki.
O.
Tutaj natomiast mamy tak zwany et baharat, czyli przyprawę do mięs, 12 naturalnych ziół. Znaczy przypraw, o tak. Może jedliście takie okrągłe kotleciki z mięsa wołowego mielonego. Kefte się nazywają, u Arabów kofta. Ale słyszeliście może, to na przykład do tego, generalnie do mięs. Polacy to kupują nawet do grilla dodają. Bardzo dobre, bo to jest naturalna przyprawa. Curry. Też w kuchni tureckiej używane, bardzo popularne. Imbir mielony, także w tym regionie uprawia się imbir, gospodarz też uprawia i go mieli. Kurkuma.
Kurkuma jest ekstra.
Kumion, czyli kumin rzymski. Na przykład do baraniny, ale troszeczkę, bo bardzo intensywny ma zapach. Tutaj natomiast mamy szafran, ale to nie jest ten najprawdziwszy szafran, bo sobie by tak to nie leżało. Za taki woreczek z pół wioski można by byłoby kupić. Kilo tego najprawdziwszego szafranu kosztuje więcej niż kilo platyny. Szafran to tak naprawdę jest barwnik. Też ten z Krakusa pozyskiwany. Tą przyprawę też, bordową przyprawę z hotelowych restauracji powinniście znać, bo często cebula jest posypana bordową przyprawą. W Polsce to zazwyczaj rosło i rośnie do tej pory na ogródkach działkowych jako drzewo dekoracyjne. I działkowcy mają z tym duży problem. Sumak, czyli octowiec. Kwasku dodaje, zamiast cytryny może. I właśnie jakby posypiecie sobie cebulę, kwasku da i ładnie wygląda, bo bordowa przyprawa. Jest, no mówię, problem jest.
Natomiast tutaj mamy najbardziej popularną przyprawę stosowaną w kuchni tureckiej. Co byście nie jedli, gwarantuję, że to na pewno jest. Czy grillowana ryba, czy gulasz, czy mięso takie, w jakiej postaci nie było, zawsze to będzie. Nazywa się to kekik, inaczej tureckie oregano, a tak naprawdę tymianek. To jest ten wiejski tymianek, zupełnie inny niż ten marketowy. Tutaj natomiast mamy miętę, ale miętę jako przyprawę. Na przykład do zupy z soczewicy się dodaje troszeczkę, wtedy taki słodko-miętowy posmak da.
Cytryn, no.
Tutaj natomiast herbatę miętową. Tutaj natomiast, tak jak mówiłem, będzie papryka się suszyła na tych płaskich dachach. Będzie przerabiane na tak zwany pul biber, czyli podwędzaną paprykę pikantną. Ta jest na oliwie, ta bardziej przemielona na oleju, a to jak ktoś naprawdę ostrą paprykę lubi, to to wypala. W każdym domu przede wszystkim te dwie stoją jak sól i pieprz podczas gotowania, ale przede wszystkim już do gotowej potrawy się dodaje, żeby pikantności nadać. Natomiast w tych buteleczkach z niebieskim koreczkiem jest to pekmez, czyli melasa. Wiecie, co jest melasa?
Coś słodkiego chyba.
Ubytek cukru, czyli słodki sos.
No.
Syrop tak naprawdę. Ale to akurat jest melasa z tego chlebowca. Poza tym, że jest słodkim syropem, także służy jako syrop wykrztuśny. Dla dzieciaków bardzo dobre. Natomiast w tych buteleczkach, tutaj wyżej, oliwa z oliwek. Też oczywiście w tych czasach się samemu nie tłoczy, gospodarz też ma swoje oliwki. W domu się nie tłoczy, tylko swoje oliwki oddajemy do małej fabryczki przetwórni, gdzie tam za niewielkie pieniążki od litra nam tłoczą tą oliwę. Natomiast w tych buteleczkach z czerwonym koreczkiem też z hotelowych restauracji powinniście to znać, bo przy sałatach stoi. Czyli sos z granatu, czyli do sałaty z pomidorem, ogórkiem, cebulą przykładowo. Polewa się ten sos, ciutek oliwy się dodaje. Kto raz spróbuje sałaty właśnie z tym sosem z granatu, zawsze będzie używał. Dam wam teraz bunar.
Nie muszę tylko
A, Bóg wie. Dam ci łyżeczki, jak prawdziwy sos z granatu smakuje. W hotelowych restauracjach macie, ale to wodę zazwyczaj z marketu.